Ahoj, kamraci.
Ahoj kamraci, witam serdecznie z tej strony Orion, witamy bardzo serdecznie na Polskich Chłopach, proszę Państwa. Śmiał się chłop, nie wiedział, jak to zacząć, bo Kapiszon na swoim odcinku zaczął od piratów, to ja od kamratów, mniejsza z tym, kłaniam się nisko. Proszę Państwa, przewinęliśmy sobie na lipiec, jesteśmy na lipcu i że tak powiem, zaczynamy sobie żniwa. Żniwa rzepakowe, które Kapiszon zaczął już na swoim odcinku, skosił, można powiedzieć, że dobre 2/3 tego pola, mianowicie tutaj tą małą odnogę, o, możecie teraz fajnie zobaczyć, jak to pole wygląda, jakie ono jest dosyć duże, bym powiedział wręcz. Bo w końcu mamy, można powiedzieć, jedną teksturę na całości, cholera bita ta bawełna tak szpeci, że tak powiem, ale no niestety nie szło tego zaorać. No i została tutaj ta długa część, czyli tutaj nasza stara 117 i tutaj kawałek nowego pola. Także ja sobie będę to kosił. Zasiadam sobie do kombajnu. W ogóle z ciekawości jeszcze zobaczę, jakżeś chłopie wykosił te górki koło tej pasieki. Ale w miarę jakoś to poszło. Chłopie, tutaj jest ogrodzone, żeby pszczoły nie wyleciały.
<laughs>
Dobra. <laughs> Wsiadamy do kombajnu, proszę Państwa. Odpalamy, tak jest.
Chłopie, nie dotrwasz do końca.
Dobra, dobra, zaraz będziemy gadać o dożynkach, kto dokąd dotrwał.
<laughs>
Jeszcze tylko włączymy fowa nie na 35, tylko na 45. W końcu mam, mówię, myszkę już już jakiś czas, już mówiłem zresztą. W końcu białą myszkę elegancką, którą mi scroll elegancko działa, mogę oddalać, przybliżać, jak mi się tylko podoba, także chociaż tyle dobrze. Proszę Państwa, jesteśmy sobie na lipcu, tak jak już widzieliście u Kapiszona na odcinku. Chłop nie powiedział u siebie na odcinku, a myślę, że to dosyć istotne. Sprzedaliśmy sobie soję, tak jak chłop tutaj mówił, a właściwie chłop sprzedał, za 25 tysięcy. Także soja niby mało posypała, ale było tego półtorej pola, 25 tysięcy drogą nie chodzi, już trochę podbudowaliśmy swój budżet. Nadal mamy kredyt, kredytu jest równe 40 tysięcy, który wzięliśmy sobie w dużej mierze na ciągnik, chociaż nie ciągnik, to właściwie na początku kupiliśmy za gotówkę, natomiast kredyt był wzięty na resztę maszyn, czyli tutaj opryskiwacz, rozsiewacz, przewracarka, którą będę używał na odcinku, której jeszcze wam nie pokazywałem, oprócz tego siewniki do zboża, jak i do kukurydzy, żeby można było sobie...
Nie wiem, no to możesz w sumie oddać trochę tego kredytu, bo już ładne odsetki nam zabiera.
No właśnie, też mi tak to przed odcinkiem przyszło na myśl, że można by w sumie trochę tego kredytu oddać. Ja nie będę oddawał do końca, bo jednak trochę na nawozy, opryski będzie potrzebne, ale tak w porozumieniu z bankiem myślę, że że zostanie nam tego kredytu 10 tysięcy, także to już jest naprawdę mało. Ale żeby trochę pieniędzy jednak było. Mówię, teraz niby żniwa gdzieś tam, ale wiadomo, łąkę skosiłem przed odcinkiem, także gdzieś tam te nawozy będą szły. Właśnie, skosiłem łąkę przed odcinkiem.
Tutaj naszą, bo tylko taką mamy. Skosiłem sobie. Mimo że nie było największej fazy, to tak sobie wyliczyłem, że tak. Ja na tym odcinku poza tymi żniwami robić nie mam co. Można by na upartego lecieć z gnojowicą obornikiem, ale gdzieś tam na to myślę, że jeszcze przyjdzie czas, bo będzie dalszy ciąg żniw i myślę, że jak już zbierzemy łąkę, to jako dodatek do żniw będę robił. Gnojówki mamy dosyć już sporo, się natworzyło. Oprócz tego obornik myślę, że jest też go dosyć dużo. Także to, że tak powiem, będzie co do roboty. Na Kapiszona odcinku zacząłem sobie kosić i skosiłem całą łąkę zetorem. Na najmniejszej fazie, bo wyliczyłem, że jak skosimy teraz na lipcu, to mamy 3 miesiące, czyli lipiec, sierpień. Na sierpniu będzie ta faza już urośnięta, ale jeszcze nie do koszenia. Na wrześniu będzie ta do koszenia ta mniejsza i na październiku będzie do koszenia ta większa, czyli do października powinna uróść nam trawa i będziemy mieli tą, że tak powiem, większą fazę. Postanowiłem użyć sobie przewracarki, co to oznacza, że teraz zbierzemy sobie jeszcze na siano, żeby porobić tego zapasu tego siana, ile się tylko da. Zrobiliśmy go w tamtym sezonie, w tym już jeden pokos był i teraz jeszcze jeden na siano. A kolejny już ten jesienny, żeby to tak było realnie, tak jak w realu październik, wiadomo, wtedy już nie ma słońca, aż takiego, nie wysuszy się siana. No to zrobimy sobie po prostu na kiszonkę w bele, żeby tych bel jeszcze było więcej, już mamy trochę, ale żeby te zapasy porobić, żeby można było sobie pozwolić na nieposiadanie łąki przez długi czas, jak już przez długi sezon, góra 2, jak już po prostu wyorzemy sobie tą łąkę, którą mamy teraz, żeby zasiać tam zboże. Będzie przerwa od tych sianokosów, a później znowu gdzie indziej się tą łąkę zasieje. Proszę Państwa, tak to wszystko idzie. Rzepak sypie, o dziwo, nie jest tak źle, bym powiedział. Niby gdzieś tam mawiają, że rzepak tutaj w farmingu, w realu w sumie też, gdzieś tam dużo, dużo kosztuje, a mało sypie, no nie? Chociaż w realu niektórzy się, że tak powiem, przekonali, że rzepak sypał lepiej od zboża, bo rzepak sypał, że tak powiem, 4 tony, a zboże gdzieś przypalone sypało ze 3. Także no, to różnie bywa, chociaż teoretycznie myślę, że norma na rzepak to jest takie 3,5 do 4, a to dla zboża na dobrej ziemi to nawet i 7, 8, nawet i 10, ale to myślę, że tylko chwilowe miejsca są takie. Natomiast no mówię, soi tutaj w farmingu, jakże to, jak tak powiem, chwilowo nie jesteśmy zadowoleni, myślę, że na pewno gdzieś tam się do niej wróci, ale na razie nie mamy jeszcze aż tak dużo pól. Też, że tak powiem, doszła w tym sezonie nowa uprawa, czyli oczywiście sorgo, którego się już nie mogę doczekać, które było na odcinkach już podczas nawożenia, może mogliście zobaczyć, jak to wygląda, chociaż myślę, że teksturę znacie w farmingu. Myślę, że ciekawsze byłoby, gdybym tutaj w realu, że tak powiem, z sorgiem działał.
Dobry.
Dobry, dobry, łe, hop, wlazł mi do kombajnu i ja cię kręcę.
No byłem ciekawy, czy tutaj zadziała i zadziałało.
W ogóle odnośnie modu pasażera, jak nie...
To chłopie działa z podhuba chyba.
Już nie wiem.
No nie, chłopie, bo New Holland jest oryginalnym ciągnikiem.
No nie, bo w sumie...
W grze był, chłopie.
Na case jest z ModHuba i działa, Zetor działa, cholera wie.
No i Zetor jest z ModHuba, a New Holland jest ciągnikiem, co ciekawe, oryginalnym. On był w tym farmingu od samej premiery i cholera jasna, w New Hollandzie to nie działa, także w ogóle śmiech na sali. A powinno działać, bo 60 i Ferguson to nawet gdyby to nie było dodane, to ja bym się nie dziwił, bo tam nawet nie ma gdzie usiąść. Natomiast no, w New Hollandzie jest to jednak ciągnik, że tak powiem, nowoczesny. Chłopie, jak tam wilgotność? <laughs> Poniżej 14 nie schodzi. Lipiec, słońce. No, tak to wygląda. Okiem kombajnu.
A cię chłopie przyciszyło?
Słucham?
A cię przyciszyło?
Jo? A ja się, chłopie, tak drę. Bo w kombajnie, chłopie, szumy. Żniwa idą, chłopie, okiem kombajnisty bardzo dobrze, że kombajn rzepok połyka. Widzowie, ja się wysypę, bo mam 90%, żeby nie było, że tam dojadę do pół przejazdu, a potem nie będzie gdzie się wysypać. W ogóle cholera jasna, ten stół do rzepaku jest trochę jaśniejszy od samego kombajnu.
No.
Ale to myślę, że nie jest wielki problem. Dobra, sypiemy sobie na tą przyczepę. No szkoda, mówię, że nie mamy, bo jest taki mod bodajże, bo widziałem u Solca, że jest na i sypanie.
Jest, jest, jest.
Że dopiero człowiek podjedzie, to jak trzeba.
Jest, ale coś laguje podobno coś i ma problemy z multiplayerem.
A. No i nie mają tego, tak?
Nie. Wywalili to, bo są problemy.
No to mówię, no to szkoda, bo mówię, trochę mnie to denerwuje, że jeszcze człowiek dobrze nie podjedzie, a już, że tak powiem, za burtę się sypie. Dobra. Dobra, złóżmy sobie rurę. No i kosimy dalej. Myślę, że teraz i tak taką mam pasę odcinków 20-minutowych, to myślę, że skosimy sobie to całe i dopiero będziemy sobie przewracać siano. Proszę Państwa, my sobie tu nagrywamy, mamy 29, czyli wtorek. No właśnie, wtorek. A ja mam odcinków do wydania tyle, że to szkoda słów. Po pierwsze, mam odcinek do wydania na środę.
Poniedziałek.
Co?
Masz na poniedziałek. A, że nagrywamy we wtorek, dobra.
Nagrywamy we wtorek. Co chciałem mówić? A odcinków mam do wydania naprawdę dużo. Na jutro muszę wydać, jutro, na jutro. Muszę wydać odcinek.
Na piątek.
Na jutro to będzie z tych siewników. Na piątek będzie z nawozy opryski.
No i poniedziałek teraz to.
No i ten odcinek na poniedziałek, bo na sobota standardowo u chłopa mapa. Chłopie, jest mapa jakaś wylazła już?
Nie, nie, nie ma nic.
No to zostawiasz sobie jednak lukę na sobotę, tak?
No sobotę ogólnie sobie zostałem, może coś wyjdzie, jak nie, no to po prostu dzień wolny, no.
A, no dobra. I tak mamy tych odcinków tyle na zapas, że to szkoda gadać. Dobra, ja się w sumie mogę wysypać.
A może coś innego się pojawi, no zobaczymy.
O, a może live'a odpalimy? Z grania z widzami.
A może w końcu nagram ten film z działki i byłaby taka inna mapa. <laughs>
Chłopie, kiedy w końcu będzie granie z widzami? Ja już, że tak powiem, muszę chyba na wizji, na odcinku to powiedzieć, ale widzowie, Kapiszon ostatni raz wiecie, kiedy odpalił live'a z graniem z widzami?
Dobra, dobra, idź, idź.
Pamiętam jak dziś, 4 grudnia był odpust wtedy u świętej Barbary, także 4 grudnia wtedy pamiętam było. Także, a mamy 29 sierpnia. A nie chcę nic mówić, ale nasza znajomość z Kapiszonem zaczęła się od właśnie grania z widzami. Dobra, ja ten kombajn zostawiam. W sumie i tak trzeba będzie nim tam zajechać do ciągnika, miniaturki robić i wszystko, ale to już nie teraz, po odcinku. O, a tutaj już mamy elegancko wjechane. Zobaczcie, odpalimy Zetora. Zobaczcie, co się tutaj dzieje, proszę Państwa. Zetor z naszą przewracarką Claas Voltosz, sześciokaruzelowa, którą w tym momencie załączam. Patrzcie, jak to wygląda. Czekajcie, fowa ustawimy na 45. Dobra. Patrzcie, z okiem traktorzysty. Ja cię kręcę. Ile pokosów to bierze? Tak z ciekawości. Nasza kosiarka jedzie dosyć szeroko. Powiem wam tak, teoretycznie, książkowo, sześciokaruzelówka powinna brać 3 pokosy kosiarki dyskowej 3 metrowe. Jeden pokos włazi w dwie karuzele. Ale no niestety, problem jest tego rodzaju, że nasza kosiarka robi dosyć szerokie te pokosy, chociaż też zależy, od której strony się jedzie. No i niestety nie bierze tych pełnych 3 pokosów, tylko takie 2,5 do 2,7 pokosa, no już tak powiedzmy. Ale myślę, że i tak jest duży przeskok. Mamy teraz wreszcie, sprzedaliśmy tamto, że tak powiem, o, tu akurat bierze 3 pokosy. Z tamtej przewracarki nie byliśmy jakoś do końca zadowoleni, miała ona, no to już znacie chyba historię, jak to miało być, kto tu ogląda, a kto nie, no to se, że tak powiem, można zobaczyć, no miała być przewracarko zgrabiarka, a ona jednocześnie robiła i to, i to, a właściwie to ani tego, ani tego dobrze. A tutaj mamy już w końcu maszynę godną, że tak powiem, Zetora czy John Deere'a. Chłop u siebie na odcinku robił John Deere'em, ale powiem wam, że do Zetora ta przewracarka też naprawdę jest całkiem w porządku. W realu niektórzy robią takimi ciężkimi ciągnikami z przewracarkami i też jakoś żyją i jakoś prosperują. Mam nadzieję, że tu wszystkiego paliwa nie zeżre. Wiadomo, tutaj też nie łazi na jakichś nie wiadomo jakich obrotach. Obroty WK 540 Eco. Nie no, żartuję, takich to nawet w tym Zetorze nie ma. Pewnie jest standardowe 540, chociaż nigdy nie byłem w takim Zetorze, nie przebywałem. Mniejsza z tym. No i zobaczcie, łąka duża, ja to sobie przed odcinkiem skosiłem, już nie chciałem wam w sumie koszenia pokazywać na odcinku, kosiłem sobie tym Zetorem z kosiarką, no to już wiecie w sumie którą, Samasza naszą. No i mówię tak, łąka spora, z koszeniem się trochę zeszło, mimo że kosiarka spora, ale przewracanie to powiem wam, że idzie, że tak powiem, bardzo szybko i wreszcie może będzie <laughs> odcinek nie 20 minut. Chociaż chłop mówi, a znając życie się zagada i tak będzie.
No i tak to sobie wygląda. Tak jak Kapiszon mówił, nie możemy się już doczekać przebudowy oraz tutaj ciągników nowych na razie nie planujemy, natomiast ja już tu zaplanowałem. Mam nadzieję, że tu już z Kapiszonem gadałem i mam nadzieję, że prędzej czy później to nastąpi, mianowicie remont Zetora. Zobaczcie, złazi z niego farba. Nie wiem, to jest po prostu ciągnik już przestarzały, mimo że jest krócej niż John Deere, to farba z John Deere'a nie złazi, a z tego właśnie złazi. No i myślę, że remont Zetora się szykuje. Po pierwsze, chciałbym wstawić skrzynię szybką, bo ma on 28 na godzinę tylko jeździ, co jest moim zdaniem jak na taki ciągnik zbyt mało. I myślę, że nową maskę, żeby lampy były już na masce, a nie na boki. Na boki też są ładne, no ale ile można, żeby też się nie nudziło. Myślę, że przemalujemy go może na jakiś kolor, na jaki to w sumie na razie nie wiem jeszcze, bo do wyboru są, nie wiem, czerwony, zielony, czy też może zostanie niebieski, tylko może jakiś ciemniejszy, nie wiem. Zobaczymy tak naprawdę. No i tak to sobie wygląda. Nagrywamy sobie to we wtorek, w poniedziałek Kapiszona nie było. Natomiast w niedzielę u nas tutaj w gminie były, że tak powiem, wielkie dożynki. Tak jak to w miastach, jak tu Kapiszon opowiadał, były gdzieś tam dni miast są. Tak u nas na przykład miasto powiatowe Zawiercie, też były dni Zawiercia. Były czy będą, nawet się szczerze mówiąc nie interesuje. W każdym razie wiem, że coś takiego kiedyś było. A nie, było w tamtym roku na pewno. Natomiast tutaj w gminach, no to wiadomo, są dożynki, mimo że nasza gmina ma też miasto, to jednak jest to gmina miejsko-wiejska, gdzieś tam są wsie, gdzieś tam są dożynki i tak dalej. Biskup przyjechał do diecezjalno-gminne, no i że tak powiem były wielkie, wielkie dożynki, msza, po mszy oczywiście. Właśnie, ciekawe jak to jest z dniami miasta, czy są też msze za miasto, za parafian, czy chłopie, jak to wygląda z Ostrowcem?
Nie ma chyba.
Chłopie, była msza w głównej kolegiacie <laughs> na Starym Mieście?
Nie, nic nie kojarzę, żeby coś było.
To aż dziwne, bo chłopie powinno być za parafian. Dobra, mamy roztrząśnięte w sumie. No i co? I tak to wszystko wyglądało. Też nie będę publicznie tu opowiadał. Coś tam działo, to bardziej tu prywatnie do Kapiszona, natomiast no działo się, tyle tylko powiem. No a co? A po mszy wielkiej, że tak powiem, u fary, w kościele farnym głównym tutaj w mieście, przeleźlimy nad staw i tam się nad zalew właściwie i tam się odbyła część główna, że tak powiem, część oficjalna, trochę gadki szmatki, przedstawień, OSP i tak dalej, później orkiestra OSP, później zespoły były tam bodajże, czekaj, Wilki i Chrząszcze, o właśnie.
Wielki chrząszcz.
<laughs> Tak to było. Ja już chłopie zapominam te nazwy, bo chłopie, co się wydarzyło, ja w pół do Drugiej dopiero wlazłem do domu, a powinno się skończyć o 12, przeciągli tam do 15 po.
Au. Bo tu stożyki w okolicach to do 22 były.
Chłopie, do północy wysyłałem ci plakat sam.
I dni miasta do 21.
Chłopie, wysyłałem ci plakat, widziałeś, chłopie, że do północy.
No.
Tylko że, chłopie, to jest inna sprawa. W mieście są bloki, w blokach jest cisza nocna, a na wsiach to nad zalewem tam jest tylko parę domów, a kto tam zgłosi skargę?
No. Otóż to.
Na burmistrza, jak, chłopie, wszyscy za nim stoją. A co, a jest co prawda parę bloków za zalewem, ale to daleko, to tam nie doleci, no i chyba, żeby bardzo wyli.
Otóż to.
Dobra, <laughs> proszę państwa, kamraci, jak to chłop zaczął odcinek, piraci i tak dalej.
Dobra. Piraci.
<laughs> Chłopie, ja cię kręcę, Kapiszon teraz, bo już nie wiemy tak naprawdę, jak te odcinki zaczynać, drodzy widzowie, bo tak ciągle cześć, siemanko, witajcie, ileż to można. Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mister Adamo 15, witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
Ja muszę budowlanki.
Dobra, proszę państwa, nie ma co tutaj już przedłużać.
Ja noszę budowlanki, kurde. Skończyłem teraz oglądać Brączka z tego, z Odbiedaka i muszę się wziąć w końcu od biedaka.
A właśnie, odnośnie Januszy jeszcze. Chłopie, oglądałem kabaret i chłop się przedstawia Janusz Czartoryski. O, to takie znaczące nazwisko, bo te pałace były. Nie, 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 ja z tych Januszów. Dobra, proszę państwa, <laughs> dobra, proszę państwa, ja się pomału żegnam.
<laughs>
Pozdrawiam i do usłyszenia. Na razie, cześć.
Na razie, cześć.